Siema, siemanko mordeczki. Jestem na miejscówce, zobaczcie, jeszcze jest ciemno. W lesie to jest w ogóle tragedia. O, tak będzie piękne słońce, które gdzieś tam próbuje wschodzić. Już widzę, że okonie zbierają z powierzchni, więc spoko. Dobra. Z GoPro będziecie mieli trochę problem teraz, bo jest jeszcze za ciemno i będzie taki obraz trochę z czapy. A jak zaczną brać, no to trudno, nic nie zrobimy. Nie mam tutaj jak lamp porozstawiać, jesteśmy w lesie. Ale biorę się za wędkowanie, trzymajcie kciuki, żeby coś siadło. Łowimy. Dobra, jedziemy, zakładamy rękawiczki, jedziemy z koksem, ale już widzę, że może być problem. Zaraz wam powiem dlaczego. Popowiadam wam też, od czego ja w ogóle zaczynam, ale co wam chcę powiedzieć, zobaczcie. Widzicie te ślady butów? Te tutaj, nie? Obok mojego. Woda wczoraj była dotąd, a dzisiaj już jest dotąd. Zobaczcie, jak ta woda szybko ucieka. To może być dużym minusem dla mnie. Między innymi dlatego, że no po prostu woda się cofa. Zazwyczaj, kiedy taka woda się cofa, Boże, mam nadzieję, że jakkolwiek jakość tego materiału będzie. Przynajmniej na razie, bo jest jeszcze ciemno, kurde. Próbujemy. Zazwyczaj, jak się woda cofa, to niestety te ryby też cofają się razem z tą wodą i schodzą trochę dalej. To jest kurde lipa. To jest lipa, moi drodzy. Jak się woda, tak jak tutaj jest spuszczana i ta woda się cofa, najczęściej te ryby też się cofają razem z tą wodą, w zależności od tego oczywiście jakie to jest miejsce, czas, ble, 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 ble. O, jakieś wskazanie było, ale wydaje mi się, że to mógł być krzaczek w pierwszym rzucie. Byłem tu dosłownie wczoraj z teściem. O. Okoń jak za dupkę. Jakoś tak delikatnie go odepniemy. Byliśmy dosłownie z teściem, tylko że byliśmy paręnaście minut później. I wam powiem, że tylko przyszłem pierwszy rzut, miałem ogromnego okonia. Ale to naprawdę to był okoń gigant. Nie wyciągnąłem go, ale szacuję go na jakieś 4 dyszki. Może 38, może 45. <laughs> Nie wiem. Ciężko jest to tak określić. Ale chłopaki, co tu stali wcześniej, mówili o tym, że nie brało nic. My przyszliśmy i nasz pierwszy rzut to rozpoczął eskapadę brań przez 15-20 minut, a potem wszystkim wszystko odcięło. W każdym razie, wracając, Jak to wszystko wygląda, no to wydaje mi się, że możecie też napisać, jak to u was jest. Czy też tak jest, że wam się razem z wodą cofają ryby <clears throat> i jest problem je złowić z brzegu, czy na przykład to jest tylko jakaś tam, nazwijmy, moja filozofia, czy też wymówka, chociaż to nie jest tylko info ode mnie, tylko od różnych osób. Ale możecie dać znać w komentarzach, a my tutaj w międzyczasie będziemy wędkować. Ogólnie dalej idąc, to może wam opowiem, jak ja tutaj sobie w ogóle na tej miejscówce okoniowej zaczynam, od czego i co i jak. No trochę już to miejsce znam. Ono w tamtym roku wyglądało totalnie inaczej już o tej porze roku. Było dużo, dużo mniej wody. Możecie pamiętać, że my sobie tam daleko, daleko staliśmy. No teraz to już w wodzie, która by nas dawno kryła. A tak to staliśmy sobie wtedy w wodzie po kolana. Dużo niższa woda była. Możecie sobie wrócić do filmów z jesiennych okoni rok temu i wtedy sobie to wszystko pięknie zobaczycie, jak to wyglądało. Ale jak ja tutaj sobie zaczynam teraz? No teraz ta woda jest jaka jest, jest wyższa, chociaż cały czas opada. Jest wyższa niż rok temu, opada cały czas, ale przede wszystkim ja bazuję na wiedzy, którą mam, co się tu ogólnie działo. Co to? Coś jest. Słuchajcie, jest mały ryb chyba, ta. Może nawet nie taki mały, słuchajcie. Malutki. Jest mały okonek. Hops. Nie lubię ich wypinać w rękawiczce, ale tak spróbuję. O, taki rybek. Hops. Dobra, rzucam dalej. Naprzeciwko mnie widzę, że coś gania. Bazuję na wiedzy, jaką mam, mordeczki. Co to oznacza? Oznacza to to, że wiem, że na przykład jak łowię tutaj już w tym roku kolejny raz i wiem, że nie, sprawdzały mi się twitche, jak były trawy, nie? Więc ostatnio jak byłem, zacząłem właśnie od twitchów z brzegu. Bo jak ostatnie filmiki są z brzegu, bo też chcę wam pokazać, że z brzegu, o, było branie. Że z brzegu też da się bardziej lub mniej połowić. Ale od czego zaczynam? Jak widzicie, zacząłem od wirującego ogonka. Dlaczego? Też dlatego, że ostatnio bardzo dobre ryby mi dał. Na filmiku, który dawałem już jakiś czas temu, stąd właśnie z brzegu na wirujący ogonek, to tak łowiłem piękne ryby. Prawie co rzut, co były duże okonie.
To był dzień, ależ to był dzień. Macie tu gdzieś, będzie się wyświetlało. Jak nie, to znajdźcie sobie u mnie na kanale. Piękna sprawa, nieważne. Tam połowiłem pięknie, nieważne, nieważne. Nie wracajmy do tego, bo się zaraz rozmarzę. No i wtedy połowiłem właśnie na ten system, czyli na to, co mam teraz, ten sam zestaw plus wirujący ogonek posyłany daleko. Przede wszystkim taki wirujący ogonek w tym przypadku jest o tyle dobry, że naprawdę możecie go podać bardzo, ale to bardzo daleko. Ach, puść mnie. Bardzo daleko, jak na wędkę okoniową. To jest jego gigantycznym plusem. Drugim plusem jest to, że on fajnie pracuje. Pracuje i w opadzie, i w przystałym zwijaniu, i przy szarpnięciach fajnie się wybija z rytmu. Zobaczcie, jak ja to prowadzę. Teraz prowadzę jednostajnie, ale pyk, podbicie, on sobie tam się rusza, zmienia sobie tą pracę. Też Wam później powiem o tym, jak ja dokładnie i dlaczego tak prowadzę. Ale zaczynam teraz od właśnie takiej przynęty, ponieważ mogę daleko rzucić to raz. Jeżeli ta ryba jest aktywna, to w pierwszych kilku rzutach powinienem mieć w ogóle jakieś branie. No widzieliście, no jeden okonek turbo malutki za dupę to się w ogóle nie liczy, ale jeden normalnie zapyszczek mały malak został wyjęty. Obserwować trzeba wodę. Jeżeli wiemy, że te okonie tu są, to trzeba obserwować, czy coś, jakaś drobnica nie jest przez te okonie atakowana. Ja tu widzę, że jest atakowana, więc tym bardziej nie będę schodził jak na razie do dna z gumami, bo widzę, że są te okonie trochę wyżej i raz na jakiś czas uderzają w drobnicę, która jest zgromadzona pod powierzchnią wody. Wy tego tak dobrze, podejrzewam, nie widzicie, bo to jest jeszcze ciemno, jak na kamerę. Także nie macie za bardzo pewnie jak tego obczaić, ale tak to właśnie jest, że o, tu naprzeciwko mnie było jakieś tam wskazanie, coś się pojawiło. Wiecie, jaka jest lipa jeszcze jedna, o której zapomniałem wam powiedzieć? Jest zajebiście zimno. <laughs> Miało być -1, okolice zera. A ja już widzę, że mi tu parę rzeczy zamarza, bo jest -4, -5. No jednak to różnica zasadnicza, co nie? Okolice zera, -5, jeżeli chodzi szczególnie o ultralighta. Sorry, ale no przegięcie pały. No, o, ja słyszę już po plecionce, że ona zamarza. Niedobrze, bardzo niedobrze. Oj, ale lipa. Strasznie zamarza. Słyszycie to? Jak strzela? No to wszystko właśnie jest pletka. Trudno.
Jak wyjdzie słoneczko, to szybciej się zrobi ciepło pewnie. Już ten problem zniknie. W każdym razie zaczynam od wirującego ogonka. Jak są ryby aktywne, to coś w niego strzeli prędzej czy później. Rzucam sobie, dzięki temu sporą część wody jestem w stanie obłowić, nawet tą dalszą. Gumą tak daleko nie rzucę. Poza tym tu wiem, że na dnie jest roślinność, więc tak łatwo nie będzie też... O, tutaj jak ładnie coś przy brzegu chodzi, pewnie szczupaczek. Więc wiecie, tak łatwo też gumą nie będzie fajnie poprowadzić, ze względu na to, że jest roślinność na dnie. To raz, a dwa, no, że mi zamarza plecionka i przy takim delikatnym podszarpywaniu i lekką przynętą, no jest problem wtedy, nie? Tak to jest. O, wschód słońca. Czyż nie warto być wtedy nad wodą? Zobaczcie, jak pięknie. Jeszcze jakby teraz przypierdzielił taki czterdziestak, żeby rozruszać trochę kości i zrzucić szron z plecionki. No to przecież już by było sztos idealnie mega. <laughs> Wiecie, to nie powiedziane, że tak się nie stanie. Że coś czuję, że dzisiejszy odcinek będzie taki, <laughs> że będzie bardzo mało ryb, a dużo gadania. No ale dobrze, dobrze, no takie odcinki też są potrzebne. Pokażę wam <clears throat> różne rzeczy. Jak chociażby Emelek dobiera i prowadzi przynętę. O, coś takiego. Teraz no widzicie moje wszystkie teorie, które ja sobie założyłem. Właśnie psów czapę, bo przynajmniej jak na razie dam sobie czas do jeszcze z godziny, jak się nie będzie konkretnie nic działo, no to będę zmuszony zrzucić to wszystko na to i przede wszystkim na to, Jezu, jak pięknie. Przede wszystkim na to, że niestety, ale cofa się woda, woda jest spuszczana, a wraz z nimi cofa się ryba. Niestety. Niestety. Opa. Dobra, wam powiem teraz trzy słowa na temat prowadzenia przynęty pod tytułem wirujący ogonek.
Można go prowadzić, zobaczcie, jednostajnie, tak jak teraz. Wolniej, szybciej, popuszczać, różnie, naprawdę bardzo różnie. Akurat ten z Savage'a jest o tyle zajebisty, bardzo, bardzo fajny, że on w każdej płaszczyźnie pracuje. W opadzie, w takim podbijaniu, naprawdę daje radę. A najlepsze efekty mam tak, jak prowadzę, tak jak teraz. Czyli prowadzę jednostajnie, trochę podszarpuję i wtedy on pisze, <laughs> ja się śmieję, że pisze trochę EKG, bo on wtedy tak po prostu skacze, faluje. Najfajniej by było, gdybym miał kiedyś szansę nagrać wam to pod wodą, ale postaram się wam tak trochę amatorsko pokazać, mając przynętę w ręce. Po prostu co ona robi. Jak jest ta przynęta i ona sobie idzie równo, my ją podbijamy, ona podskakuje, opada, podskakuje, opada, na boki wyskakuje, wytrąca się tą przynętę z ruchu i jest naprawdę sztos. Najfajniej, że ona czasami jak czekałem, czy ty właśnie, że rzut, wpadła do wody, wybieram nadmiar i czekam, aż opadnie, opada, opada, bum, siedzi. <laughs> Właśnie dlatego, że ona bardzo fajnie pracuje w opadzie. Ale najlepiej, najczęściej mam brania w momencie, kiedy prowadzę sobie pyk, tak jak teraz. Prowadzę, podszarpuję, czasami mocniej, czasami lżej. Chodzi o to, żeby bawić się tą przynętą. Oczywiście są też dni, kiedy niesamowicie tylko jednostajne prowadzenie też daje radę, też daje efekty. Ale najfajniej i najczęściej mam brania, szczególnie dużych oksów, w momencie, kiedy jest takie podszarpywanie, bawienie się tym i kombinowanie, żeby chodził na różne sposoby. Oczywiście znając życie teraz, jak ja wam o tym chcę nagrać, jak prowadzić, to oczywiście, że nie będę miał brania, więc wykorzystamy sobie materiał i przeskoczymy wstecz o ile? Jakieś 3 tygodnie, 2 tygodnie, jak ja tu stałem i łowiłem to duże okonie. Więc teraz robimy machniu i teraz już widzicie to, co się działo ostatnio. I jak zobaczycie, jest właśnie praca, praca, cyk, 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 podbijanko, podbijam, podbijam, nagle bum, siedzi ryba, zacięcie. I w momencie, kiedy właśnie się bawiłem tą przynętą, nastąpiło branie. Jeżeli chcecie zobaczyć cały ten film, wam bardzo go serdecznie polecam, bo wyszedł sztos. Spontaniczny wypad poniedziałkowy również rano i się okazuje, że naprawdę bardzo warto jest czasami poświęcić przedpołudnie przed pracą, w momencie, kiedy warunki są do tego sprzyjające lub idealne. Tamtego dnia były idealne, dzisiaj są sprzyjające, a mimo to nie biorą ryby.
Ale tak czy siak polecam właśnie wam pobawić się tymi wirującymi ogonkami, podskakiwać. Ja teraz nie prowadzę tego na dnie na przykład. Ja prowadzę gdzieś w toni, w zależności od którego metra od brzegu. Są różne górki, nie górki, ale głównie prowadzę to w toni, czasami nad samym dnem, a teraz jak już bliżej, no to praktycznie po dnie. Ale chodzi o to, żeby to było właśnie w toni lub nad dnem. Zobaczcie. Ja używam takiej aplikacji, czyli ten Pogoda and Radar. Pokazuje, że jest teraz -1. Wcześniej też kłamstwo pokazywało, że tak jest. O co chodzi? To, że jest bezchmurne niebo, niekoniecznie jest jakimś turbo plusem, ale zobaczcie. To mnie najbardziej tutaj, czyli ciśnienie. No niby 1029 hektopaskala, co oczywiście nie jest prawdą. Jest po prostu wysokie i mi ten pułap pokazuje, czy to jest wysokie, czy niskie. Słaby wiatr i przy takich temperaturach, przy takim ciśnieniu, przy takim wietrze i bezchmurnym niebie bardzo często udawało mi się złowić piękne ryby. O co chodzi? Ciśnienie, zobaczcie, tu jest praktycznie cały czas stałe. Teraz delikatnie będzie jeszcze dzisiaj opadać, aż do nocy. Jutro będzie stałe, delikatnie w środę będzie rosło i właśnie na tej podstawie w środę będę chciał spróbować złowić. To już się zmieniło, złowić ryby. To już się trochę pozmieniało z tego, co widzę, bo ostatnio jak patrzyłem to, czyli wczoraj, to jeszcze to ciśnienie było tutaj w czwartek, w środę rosło, w czwartek jeszcze się utrzymywało i dopiero w piątek opadało. Więc widocznie na ten moment dla mnie to środa będzie dniem, kiedy będę chciał tu przyjechać i spróbować połowić fajnych ryb. No ale zobaczymy, czy to się uda, czy ta teoria się sprawdzi. Czas pokaże. No i zobaczcie, to jest barometr w moim zegarku, który no, czy można w 100% im ufać? Wydaje mi się, że nie do końca, ale o co chodzi? Idzie w górę, ja idę na okonie. To jest taka zasada. No i widzicie, kolejna sprawa to ten łysy na górze. To jest kolejna teoria, która mówi o tym, że nie biorą właśnie przez niego. Właśnie, to jest kolejna teoria. Jak jest taki, a nie inny właśnie księżyc, czyli pełnia po pełni, chwilę przed pełnią. No kurde, <laughs> jest gorzej. Ciekawy jestem, jak wy macie w ogóle odczucia i jak wasze teorie wyglądają w tym aspekcie. Ale ja mam wrażenie właśnie, że jak jest taki księżyc, to brania są gorsze. Trawsko. Brania są gorsze i ryb jest dużo, dużo mniej. <clears throat> Już widzę, że będzie problem chyba ze złowieniem tych okoni tutaj. Przynajmniej jak na razie się nie odpaliły, a wczoraj o tej porze. Tylko tak, było pochmurnie.
Było trochę cieplej, było ciupkę wody więcej i te ryby odpaliły na 15-20 minut właśnie o tej porze. Już tu, gdzie teraz stoję, miałem pierwszą czy drugą już rybę. Już odpaliły. A dzisiaj widzicie, 24 godziny później, dupa. Nie ma brania. Przynajmniej jak na razie. I przynajmniej jak na mój wirujący ogonek. No dobra. Teraz taki głupi slogan, że zadajecie mi bardzo dużo pytań na priv i w komentarzach. Ale faktycznie parę osób się mnie pyta, jak wygląda moja torba. Co ja tam ciągle noszę? Więc to jest taki zestaw podręczny pod tą konkretną wodę. Mały podbierak. Nie musi on być wcale w tej. Może być na zewnątrz. Pudełko z przynętami, do którego zaraz zajrzymy. Czapka. Pozdrowienia <laughs> dla chłopaków z Fishupa. Aktualnie ta czapka jest na moje akumulatory, które się tam ładują i jest im trochę cieplej, jak jest taka zimna pogoda. Powerbank. To jeszcze tu wyjmiemy. I co? Jakieś tam goty. Rękawiczki. O, wajfudzik, którego później wam o tym opowiem. Miarka. Taki multi sprzęcik, oczywiście to nie jest Savage, jest sam na ten. Jest taki podręcznikowy zestaw <laughs> youtubera Emela, czyli wszystko w jednym, czyli przejściówki, karty, ble, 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 kable. Tutaj małe opakowanie z haczykami na offsetowymi, na dropa, nie na dropa i różnej wielkości agrafkami. Tutaj mam na przykład czebu, raszki małe. Idziemy dalej. Moje kochane okulary, Wiley'iki. No jak widzicie, są kolejne rękawiczki. Jest karta, jest kolejny powerbank, jakiś uchwyt zapasowy na kamerę. O, nanominoły już tylko czekają, aż dropshot odpali. Tutaj mam też pudełko z przynętami takimi, czyli miękkimi, których ja ostatnio mniej używam, ale wrócimy do tego. Zobaczcie, są raczki nimble, są, o kurczę, nie pamiętam jak one się nazywają, z Crazy Fisha. Są tu jakieś kajtki między jazgarzami od Matusiaka. Są od Matusiaka kiełbiki. O, tu bez ogonków widzicie te, co wam wcześniej pokazywałem. Vibrowormy to są? Tak, vibrowormy.
No i cóż. Kiełbiki od Matusiaka Realistic Shad, bardzo zajebiste. No taki zestawik, dobra. Jeszcze to mogę położyć na zewnątrz. Co my tu jeszcze mamy? Jazgarze siódemki, Realistic Shad. No i trochę bałaganu. No i cóż, do wypinania, do zmieniania kotwiczek, do obcinania plecionki takie szczypczyki z Mikado bodajże. Jakiś fluorokarbon tutaj od Stepanowa. Pozdrawiam, Krzychu. Kolejny nożyk. Nano minął 2,8 cala. Bardzo fajnie połowiony jakiś czas temu. Jakieś uchwyty, uchwyciki. Kolejny jazgarz siódemka. Tu mam takie trochę większe i cięższe główki. Pod okonia trochę cięższego. Ale nie jest powiedziane, że to nie będzie działać. A tu mi się zsunęła guma. Ja wam pokażę dlaczego. O, pyk. Jakoś tak do dupy nabite, pewnie ja to nabijałem oczywiście. O i pyk, i takie coś wrzucamy do wody i co, nie połakomi się, no to kurde, piękny, gruby okoń, pff, bez problemu. No i na dobrą sprawę to tyle, co mam przy sobie. Tak wygląda to, co mam przy sobie. A teraz zajrzyjmy do pudełeczka. To jest akurat ta przynęta. Też jest zajebista. Z Fish Chasera. Sporo ryb daje. Nie tylko okoni, pamiętajcie, to jest super przynęta na pstrągi również. I kolejny raz, po raz setny ostatnio wbijamy do mojego pudełeczka. Czyli jest tak. Obrotówki muszą być. Od Piotra Lipca jest kilka, jest kilka z Mikado, jest z Lucky Johna, jest z Savage'a. No i w sumie to tyle. Większa Twitche od Savagera, Savage Gear, mniejsza Twitche od Savage'a, większe Twitche od Savage'a, średnie Twitche od Savage'a, Gobi coś tam, nie pamiętam dokładnie, kurde, ale na głębszą wodę dzisiaj będziemy na niego na głębszej wodzie rzucać. Moje ukochane wirujące ogonki Savage'a. Są też tutaj większe wirujące ogonki ze Spinmada. Zobaczcie, są też ze Spinmada takie malutkie. Poperki, 2, 3 jakieś zawsze muszę mieć przy sobie. No i sporo cykad różnych rozmiarów i kolorów, po to, żeby też się dorwać do tych skubańnych, wielkich, garbatych okoni. To jest must have na tą porę roku. No i do tego oczywiście dochodzą gumy, gumiaki i gumiaczki. No i co, byczki, tak jak niestety przewidywałem, nic się nie wydarzyło. Więc filmik... A nie, przepraszam, nie że bez ryby, bo była jedna zapięta prawidłowo.
Ale przy warunkach, jakie ja sobie wymyśliłem, to powinno ich być tutaj milion, a nie tylko jedna rybka. No ale cóż, takie jest wędkarstwo. Mam nadzieję, że taki filmik, mimo tego, że tych ryb nie było, coś wam pomoże. Jak dopasować się do warunków. Jakie warunki są dobre, teoretycznie, jakie nie. Kiedy na przykład ja jeżdżę nad wodę, kiedy nie. I tak dalej, i tak dalej. A jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Postaram się w miarę szybko na wszystkie odpowiadać. Dajcie znać, czy taka forma w ogóle wam odpowiada, czy taka forma wam pasuje. Ja idę się zagrzać, bo miało się zrobić cieplej, a nadal jest na minusie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Mam nadzieję, że na bardziej rybnych kolejnych materiałach. Strzałeczka. Cześć.